Na początek poszukaj dwóch przeciwnych liczb stojących przy niewiadomych. To będzie dwójka i minus dwójka. Skoro mamy przeciwne liczby, czyli tak zwane przeciwne współczynniki, to oba równania możemy do siebie dodać. I teraz, jeżeli dodam 2x oraz minus 2x, to te dwa wyrazy redukują się do zera. Jak dodam y, to otrzymam 4y. Jak dodam liczby, to otrzymam 4. Więc mamy 4y równe 4. Z tego równania możemy wyznaczyć y, dzieląc obustronnie równanie przez 4. I policzone. Mamy y równy 1. I teraz taki y równy 1 wstawiasz do pierwszego lub drugiego równania. Możesz wybrać. Ja tym razem wybiorę drugie równanie. Przepisuję minus 2x, w miejsce y wstawiam plus 1, no i to się równa minus 1. Minus 2x zostawiam po lewej stronie, jedynkę przenoszę na prawą stronę, więc mam działanie minus 1 odjąć 1, to jest minus 2. I teraz dzielę obustronnie równanie przez minus 2 stojący przy x. Wychodzi mi 1. No to zapiszmy pod spodem odpowiedź. To jest rozwiązanie. X równa się 1, y równa się 1.